Siemanko, witajcie już ostatni raz na dzisiaj. Ale nie ostatni raz w życiu. <laughs> Mam, tak nie mam, tak nie mam. Bitwa kolejnym czołgiem K V jeden S. Przez wielu graczy znienawidzony przez to, że on jest strasznie O P tankiem, chociaż się nie zgodzę. On nie jest O P. On jest dobrym tankiem. O P jest, tak, tak jest O P, jeżeli chodzi o miasta i wyrzuci go na maksymalnie siódemki. Wtedy jest O P, ale jeżeli chodzi o otwarte tereny, mm, miejsca, na których musi mm, strzelać na dużą odległość, jest, można nawet powiedzieć, że jest beznadziejny. Ale wspomnę później o tym. Jest to, o, przy tamtym czołgu, nie, przy Super Persie. Dobrze, mniejsza. Nie chodzi o mniejszość. Co ja powiedziałem? Boże kochany. Minuta ciszy. Dobrze, wystarczy. Jest to szósty tier heavy tank. Linia e, rosyjska, tudzież e, Z S R R. To nie jest Rosja, tylko Związek Socjalistycznych e, Republik Radzieckich. O, tak. To jest czołg radziecki, nie rosyjski, radziecki. Heavy tank szóstego tieru prowadzący do I S A, I S A trzeciego, I S A ósmego i I S A siódmego. Cała ta linia. Dobrze wiem, bo akurat jestem na I S ie. <laughs> Na I S ie trzecim. Troszkę słabo tą linię rozwijam, ale nie mam jakiejś weny twórczej. Na razie mam nadzieję, że po nagrywaniu tych filmów wróci mi. E, bitwa już na tym e, wykokszonym dziale. A, trzysta dziewięćdziesiąt obrażeń. O, w większości przypadków wchodzi powyżej tego około czterystu i one hitujemy takiego gracza. Penetracja sto siedemdziesiąt pięć, kurczę, coś mi ten kontrol nie działa. I przeładowanie jest dość długie, ale to później coś powiem na ten temat. Jeżeli chodzi... Okej, spoko. E, pociski premium. Mamy dwieście siedemnaście penetracji, te same uszkodzenia, no i pociski odłamkowo burzące sześćdziesiąt jeden, czterysta sześćdziesiąt pięć. Mm, pierwsza wada. Długi czas przeładowania, aczkolwiek można zjechać do dwunastu sekund. Tak, można zjechać e, do dwunastu sekund. Tutaj nie strzeliłem. Spróbujemy i mamy przebicie za trzysta siedemdziesiąt cztery obrażeń.
K W jeden S. Też te typek pięćdziesiąt osiem powinien sobie dać jakoś, jako taką radę. E, no, tutaj nie miałem nic praktycznie. Załoga zerowa, e, żadnych dosyłaczy, niczego. Świeżo pewnie co to działko zdobyłem i chciałem je przetestować. Mamy osiemset dwadzieścia dwa obrażeń, dwa kile i jedziemy, e, dalej. Drugi minus, troszkę mało pocisków. Aczkolwiek jeszcze nigdy się nie wystrzelałem, ale byłem blisko, bardzo blisko tego. K W jeden od boku nas przebije. E, jeżeli chodzi o pancerz, jest powiedzmy twardy, ale penetracja, nie pamiętam, tam sto trzydzieści wystarcza, żeby go przebić od przodu. Jest twardszy niż w K W jeden, ale no bez, e, bez przesady. Mamy trzeci kill. E, weak spoty, weak spoty, czyli ta beleczka z przodu, jak widać, ta prosta. W tym miejscu, tu, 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 tu. I ten garczek, tudzież puliki. Nawet można strzelać w jarzmo ciała, ale jak trafimy w działo, no to <laughs> nie liczmy, że coś zrobimy. Jedynie co, to możemy rozwalić mu działo i tyle. E, kolejny minus, jak wspominałem, celność. Może to była pomstę do nieba. To działo jest tak niecelne, tak długo skupia. Jest wkurzający, jeżeli chodzi o to. Naprawdę człowiek się wpienia, wpienia tak mocno, że kuźwa, no, nie da się wytrzymać. To jest jego wi-, wielki minus, ale dzięki Bogu to jest, bo jeżeli <laughs> jeszcze miałby być celny, to już by był prze O P i ludzie by, no, znienawidzili go. Aczkolwiek ma być chyba, z tego co dobrze mniemam, przesunięty na tier siódmy. Ale nie jestem pewien, nie jestem pewien. E, mobilność, tak, mobilność, jeżeli przerzucamy się z i trzy, dwa, jeden, bum, nie ma go, czwarty kill, jeszcze trzy, pojazd został Matilda, e, M siedem Priest, nie, M, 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 M trzydzieści siedem i Suseta. Jedno i drugie tu leży, leży, kwiczy. Raczej nic już nie zrobią. Tam jeszcze zostaje M trzydzieści siedem, które żyje. No co jest? Celujemy, celujemy. I trzy, dwa, jeden. Bum! Mamy. M trzydzieści siedem zniszczony. Piąty kill, tysiąc osiemset obrażeń. Oczywiście te czołgi potrafią wyciągnąć po jakieś pięć tysięcy damage'u, ale boh, to trzeba mieć dobre losowanie. Maksymalnie go losuję na ósemki i wtedy jest... E, wtedy daje radę. Naprawdę, daje sobie radę, aczkolwiek jest ciężko. Przez co? Przez to, że ma, nie, nie ma aż... O, tutaj e, gracz w T pięćdziesiąt, typku pięćdziesiątym Ósmym, za co mu, za co mu dziękuję. No już możecie się domyśleć, że mam, e, będę miał sześć fragów. E, powiedział, żeby mi zostawić e, szóstego fraga, czyli tą S U osiemdziesiąt pięć. I bum! Jeszcze nie pamiętam, czy mu podziękowałem. Thanks. <laughs> Jeszcze taki kuźwa roz, nierozgarnięty T X H zamiast T H X. sześć K D, e, dwa tysiące dwieście obrażeń równe. Równe. Czołg jest mm, bardzo dobry. Prze O P, jeżeli chodzi o krótkie dystanse. Jeżeli chodzi o spotkania bliskiego stopnia, e, to tak, tak. A jeżeli chodzi o spotkania dalekiego stopnia, jest beznadziejny. Naprawdę długo skupia. Jeżeli mamy, celujemy gdzieś daleko, jak w większości e, takich raczkujących graczy się zdarza, że o, tamten ma więcej H P, to tamtego będziemy strzelać. E, celujemy, bardzo ciężko, długo się celuje i możemy oberwać kilka potężnych hitów i zejść szybko, bo mamy mar-, bardzo mało H P. Jeżeli jeszcze jesteśmy na ósemkach, no to <laughs> już nie mówię. Dobrze, analizuj-, analizujemy. Dostaliśmy Six Pulla, Top Guna, czy jak to to tam z-, zwą, za sześć fragów. Duży kaliber. E, tysiąc sto podstawowego expa. E, wynik pierwszy. Tutaj druga K W jedenaście nie popisała się za bardzo, aczkolwiek też zrobiła dość dużo. sześć, e, sześć tych, tych, tych. <laughs> Jedna ważna rzecz. Było tam napisane dwa dwieście równe, a tutaj mamy... Aha, bo zdjęliśmy przecież e, M trzydzieści siedem. No tak. No to stąd mamy... O Boże, stąd mamy te dodatkowe o-, obrażenia. Gracz w typku, no nie, nie, nie jakoś tam zrobił kozacki wynik. E, amunicja jest dość droga, z tego co pamiętam. Jest po tysiączku. Tak, tak, to jest tysiąc za jeden pocisk. Jest dość drogie, jak na szósty tier. Co nie? Zadane dwa trzysta, mm, otrzymane dwa osiemset, bez penetracji trzy dwieście. Mm, bitwa trwała sześć minut, podstawowy eks równy tysiąc, na premce tysiąc sześćset, jakby ktoś tam się pytał. Mm, zarabianie u niego nie jest aż takie dobre, bo te pociski są dość drogie. E, zarobiliśmy tylko szesnaście tysięcy. E, co więcej mówiąc o tym czołgu, mm, co, co można więcej powiedzieć? Nic. Czemu? Dowiecie się, jak w końcu nagram jakiś czoł-, filmik opisowy tego czołgu, bo mam go w garażu i na pewno go opiszę, jakąś bitwę na live'ie możliwe, że też, e, zrobię. Ale na dzisiaj, mm, kończę z nagrywaniem. Zapewne się tam, jak prześlę wszystkie te filmiki, które teraz nagrałem, nagram kolejne, żeby mieć zapasik. No nic, życzę miłego popołudnia, poranka, wieczora.
Co tam chcecie, co lubicie. I zobaczymy się w następnych bitwach, następnymi czołgami. Trzymajcie się i cześć. Papaty.